Panie Marszałku, Panie, Panowie parlamentarzyści, Panie Prezesie, Szanowni Państwo. Sięgnąłem, chociaż przecież Krakusem nie jestem, a historia bardzo odległa, do pewnych momentów przełomowych, gdy chodzi o Radio Kraków i to, co ono czyniło. Powstało dziewięćdziesiąt pięć lat temu, w kwietniu tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku, a już dwudziestego ósmego czerwca tego roku, tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego, transmitowało na całą Polskę rzecz niezwykłą. Pogrzeb Juliusza Słowackiego. Najpierw mszę świętą przy Barbakanie, a potem słynne przemówienie Józefa Piłsudskiego, który żegnał Juliusza Słowackiego na zamku, na dziedzińcu Zamku Królewskiego na Wawelu i ostatecznie wydał ten słynny rozkaz, by pochować Juliusza, ponieważ królom jest równy. I to jest jeden wspaniały wymiar tego radia, który trwa od tamtych czasów. Kultura, wielka kultura. A potem, proszę Państwa, sport. Pierwsza transmisja radiowa i to oczywiście ze świętej wojny między Wisłą a Cracovią. Jak Państwo doskonale domyślają się, ciągle pozostaję przede wszystkim kibicem Lecha Poznań. Niemniej jednak w związku z tym Cracovia mi jest bliższa, bo zawsze pasy były bliższe niebieskim czy kolejarzu, kolejorzowi, tak to się mówi w Poznaniu, niż, niż Wisła Kraków. Ale ten mecz z dziewiątego września, o ile się nie mylę, tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku zakończyły się klęską Cracovii jeden do pięciu na rzecz Wisły, co jako wynik komentuję z pewnym żalem, ale jednocześnie jako wydarzenie wskazujące na żywą obecność Radia Kraków w życiu społecznym jest dla mnie także powodem do wielkiej satysfakcji i nie wiem też, może obecny tutaj przedstawiciel Radia Poznań powie, kiedy po raz pierwszy w Poznaniu komentowano poprzez Radio Poznań mecz piłkarski, bo Radio Poznań powstawało dokładnie w tym samym czasie. I trzeci wymiar, niezwykle ważny, Radia Kraków, transmisja ogólnopolska z pogrzebu Józefa Piłsudskiego osiemnastego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. Te trzy wymiary, wielka kultura, sport i polityka, nie mogą się odbywać bez słowa, pięknego, szlachetnego słowa. I jeśli wtedy przy pogrzebie Juliusza Słowackiego Piłsudski mówił, że jest to człowiek, który należy do tych nie, nielicznych, którzy muszą żyć, przekraczając granice śmierci. Tak rzeczą oczywistą jest, że słowo ludzkie musi przekraczać granice kolejnych naszych pokoleń, ale ono zostanie i będziemy do tego słowa wracali pod jednym warunkiem, że będzie ono nośnikiem idei ponadczasowych, dobra, piękna, prawdy. I służbie tym wartościom było Radio Kraków wierne od swoich początków. Życzymy przy dzisiejszej, przy okazji dzisiejszej uroczystości dziewięćdziesięciopięciolecia trwania Radia Kraków, by ono służyło właśnie temu, co jest ponadczasowe, co jest nam potrzebne, bez czego my jako ludzie nie będziemy się mogli nigdy w pełni rozwinąć. Prawdzie, dobru, pięknu. Szczęść Boże, panie prezesie, panu i całej załodze Radia Kraków.